Witam w kolejnym odcinku Bitwy Tygodnia. Tym razem w bitwie, która na pewno zasługuje na ten tytuł. A dlaczego, to zobaczycie. Znowu witam z pokładu T69. Tym razem pomalowanego. Wargaming wypłacający po 300 tysięcy dziennie poprawił mój budżet na tyle, że postanowiłem zobaczyć, jak działa to maskowanie. Tutaj wielce artystyczny kamuflaż w zygzaki. Ach, T69 większość pamięta. 4 pociski po 240 obrażeń. Wady niska penetracja, na złocie za to bardzo dobra. Ale uwaga, szykuje się nerf. Tutaj mój nieudany strzał. Próbuję zasłonić Hellcata, niestety za bardzo się wychylam. I Hellcat ginie. No trochę za ostro człowiek pojechał. Nie ma ten czołg aż tak dużo HP. Jak zostanie wykryty, to już ginie. Tutaj zamierzam go wykorzystać jako osłonę. Trochę go popycham do przodu. Hellcat się na mnie złości, no i wcale mu się nie dziwię. Chociaż wcale niecelowo to się stało, co się stało. Zatem wygląda sytuacja tak, iż jesteśmy tutaj ja i typ 59 przeciwko hordzie przeciwników, których miło byłoby rozwalić, albo przynajmniej trochę osłabić. I tutaj wyjątkowo szczęśliwe strzelanie. VKP ginie na dwa strzały, a T15 przyjmuje kolejne dwa. Nie jest źle, ale wjeżdża na nas Pantera. Na szczęście mam tu typa 59, który mi pomoże podczas przeładowywania. Planuję jakoś schować kadłub, tam ta wieża coś potrafi odbić i się udaje. Typ 59 ładuje kolejną pestkę. W gąsienicę, druga, trzecia, giń. I ładuję magazynek. 1400 obrażeń, 7 celnych strzałów na 8, nie jest źle. Typ 59 przebija T15, który już jest dostępny do zniszczenia w dwa strzały. Zostało nam tu jeszcze T150 do rozprawienia się. Póki ładuję, spójrzmy na całą mapę. Paje razem z V-ką P broni się na południu przeciwko Isowi trzeciemu i Isu. Zaś nasza spora grupa na HJ5 zajmuje się resztą przeciwników. Tutaj Cromwell, ten strzał był wyjątkowo pechowy. Tutaj mój błąd, ewidentny mój błąd.
Jeszcze rykoszet od T-150. Zdarza się. Kolejny strzał już z damage'em. Informuję, że ładuję, żeby ten typ 59 nie wyjeżdżał, myśląc, że ma ten. Próbuję go zachęcić do wycofania się, no bo jak wyjedzie na nich sami, on mi zginie, to jak ja tu będę ładował? Jest już te 1600 obrażeń. Typ 59 wkłada ładną pestkę Cromwellowi. Idzie nam tu nieźle, chociaż bitwa jest stopniowo przegrywana. Paje cofa się, żeby powstrzymać atak przeciwników na środku. Tutaj miałem nadzieję AT-15 zabić. Ale ważniejsze było dobicie T-150. Niestety oczywiście rykoszet. Rosyjskie pancerze. No ale przeciwnicy są już przede mną na jeden magazynek. Typek oberwał, ja oberwałem. 500 HP to już nie jest aż tak dużo. 2-3 strzały, jestem trupem. Muszę uważać. No i tutaj wychodzi na jaw humorzastość tego działa. Czasami po prostu ding. A czasami bum, on się odbija. I AT-15 w wizjer wchodzi prawie wszystko. 2700 obrażeń to już jest bardzo fajny wynik. Zwłaszcza, że to jest moja popiątna wygrana. Jeżeli to zdołamy wygrać oczywiście, bo jest 7-10. Czekam na przeładowanie i chcę wyjeżdżać ryzykownie. Cromwell ma ostatni HP, typ 59 go dobija. To jest ISU na jednym HP. Bardzo groźny czołg, nawet jeżeli ma tylko tyle. Paje mówił, już miał pechowy strzał. Jest tutaj masa przeciwników do dokończenia. Trzeba najpierw dokończyć ISU. Jeden strzał od tego pojazdu bardzo boli. IS trzeci. Jak to się odbiło? Ale kolejny strzał na szczęście już wchodzi. Jest specjalista i ładuje. Ale zostało nas już tylko trzech. Trzy czołgi ósmego poziomu przeciwko trzem czołgom ósmego poziomu plus paru innym. I nie jesteśmy w najlepszym stanie HP. Paje 700, typ 59 650, ja 500. Ale to... Miałem nadzieję dokończyć tego Isa trzeciego strzałem w tył, ale trafił się AMX. Więc tutaj mój błąd, wychylam się za bardzo. Dostaję chyba od fałki, no ale to sprawia, że nie mogę już przyjąć ani jednego strzału. 3600 obrażeń. Tutaj niestety nie udaje mi się skończyć Isa trzeciego, ale robi to typ 59. Już jest 3 na 3. To wygląda coraz lepiej.
Ja kończę przeładowanie, ale niestety Paje jest już na 100 HP. To nie jest dużo. Tygrys drugi, który od przodu jest bardzo ciężkim rywalem dla T69. Mamy tutaj tylko 173 mm penetracji. Na złocie 300, ale uwaga, uwaga, ważna informacja. Penetracja na złocie zostanie osłabiona. Po patchu to będzie już tylko 250. Mówię o 8.8. Tutaj VKP. A ja właśnie się orientuję, zaraz, zaraz mam 7 ubitych. Paje postanawia z powodu lagów niestety. Nie udaje mu się pomóc. Staje 2 na 2. I mam nadzieję, że uda mi się zdobyć medal Radleya Waltersa. Ten Tiger 2 jest bardzo miły, wystawia mi bok. Nie mogę przyjąć strzału, ale on się zapala. I tak zdobywam drugiego Radleya Waltersa w karierze. I to już koniec tego materiału. Cześć!